Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Jestem wzruszony, że Łukasz Janik rozpoczął tak wspaniałą akcję jak zbieranie pieniędzy dla biednych dzieci, które wymagają pomp insulinowych, bo są chore na cukrzycę. Chciałem powiedzieć, że prywatnie nie tylko jestem fanem boksu, ale były też lata, kiedy przychodziłem na dawną gwardię i pod okiem Pawła Skrzecza trenowałem. A to jest dowód, to są moje niezbyt zniszczone jeszcze rękawice, tak zwane przyborówki. Fano, fani boksu wiedzą doskonale, do czego one służą. Mam nadzieję, że ten, kto za olbrzymią sumę wylicytuje je na akcji, będzie jeszcze mógł długo w nich ćwiczyć. Naprawdę polecam, są bardzo dobre, świetnej firmy. Trzymam za Was kciuki, pozdrawiam i oby więcej takich akcji. Dziękuję.
Chciałem podziękować bardzo serdecznie. Także licytujcie.